Jest skromna, bardzo ułożona. I proszę Państwa, wiem, będziecie się wszyscy śmiać. I wspaniały redakcyjny kolega Leszek to nagrywa. Odbieramy Dorotkę, bo to prawda, na lotnisku. Mogę zdradzić rąbek tajemnicy. Wygląda to, przepraszam, jak malinka. Sama spojrzałam, podeszłam. Proszę podejść. Tak, to, tak, nie wiedziałam o tym. Po prostu nigdy mi się to nie zdarzyło. I zauważyłam nawet na lotnisku, miała bluzkę odchyloną. Po prostu ona nie patrzy na CV, ta kobieta. Tak, tutaj. Pokaż, Dorotko.
Tak, to jest znak skrzypka.
Tak. I na przykład to było na wymianę, jeżeli dla pani Wisłockiej CV lub pana konsula generalnego, to tak, to ja pokażę to, no ale mi to nic na przykład nie mówi.
Tak, to teraz wiadomo.
To jest po prostu, o właśnie, skrzypaczka.
A drodzy Państwo, tak wejdę, przepraszam, w słowo, bo właśnie mój kolega, gitarzysta, kiedyś do mnie powiedział tak, no słuchaj, a to jest od skrzypiec?
Tak.
A ja mówię tak, on mówi, tak, ja mam to od gitary.
Tak więc jest ona właścicielką firmy Spring Music, skrzypaczką, pomysłodawczyni projektów Spring Music i Spring Quintet, absolwentka Akademii Muzycznej w Bydgoszczy, laureatka konkursów skrzypcowych i muzyki kameralnej, muzyk kameralista <clears throat> kapeli Bydgostiensis, koncertmistrz opery na Zamku w Szczecinie, solistka opery Nowa, muzyk studyjny, m.in. nagrania do teatru Atenum i wielu innych do polskiego filmu, koncerty na terenie obu Ameryk. Dzięki fascynacji różnorodnością gatunków muzyki, takich jak klasyka, musical, jazz, pop, rock, music, uczestniczka nagrań płytowych i koncertów wielu gwiazd estrady i zespołów. Pasjonatka komponowania muzyki, pisarstwa i dobrej kuchni. Przez kilka lat rodzinnie i zawodowo związana z Francją, a aktualnie Kalifornią i Polską. Zainteresowania to sztuka, rozwój osobisty, literatura, wyprawy rowerowe, tenis, pilates, podróże, fine cuisine, natura.
Obraz mojego dzieciństwa, malarz. Namaluj mi ręką artysty świat moich młodzieńczych wspomnień. Z rodzinnego, pełnego wrażliwości Wrocławia, gdzie Odra barwami błękitu ze wspomnieniami się splata, a historia to samo życie. Użyj całej barwy palety, niech się w cieniach moich zmysłów lata dziecinne, jakże beztroskie, słonecznym blaskiem muśnięte, po raz pełny nadziei na płótnie Twym zobaczę. Malarzu, w odbiciu mojego portretu Jak na życia firmamencie, utrwal na stale każdej tęsknoty kolor, bo on pozostaje na zawsze wytworem mej namalowanej wyobraźni. I wspomnień spacer wśród moich obrazów uwieńczmy na sztalugach inspiracji najszczerszych wyznań malarzy, malujących wspomnienia nasze z Wrocławia, gdzie pejzaż moich rozterek w myśl najdelikatniejsze farbą ubrane, bo gdzie mój dom, gdzie moje życie, tam, gdzie namalowałeś moje dzieciństwo, czy teraz, gdzie żyję na co dzień.
Muszę światło wziąć.